Siema, tutaj wasze ulubione płaskie kolarstwo górskie. A dzisiaj sobie porozmawiamy o zabezpieczeniu roweru przed kradzieżą. Czyli wyobraźcie sobie, <laughs> wyobraźcie sobie, że sobie kupujecie najdroższe zapięcie jakie jest. No, no tytanowe, takie, że no normalnie nawet Henio szlifierką bez osłony nie potrafił tego przeciąć. Po prostu nawet st- <laughs> nożyce strażackie do wypadków się poddają, tak? Ale <laughs> jak zostawiamy gdzieś rower, to musimy pamiętać o tym, że nasz rower jest tak bezpieczny, jak naj, naj, no, tak bezpieczny, jak najmocniejszy punkt, do którego ten rower przyczepiliśmy, tak? No i wiadomo, że jak przyczepimy za ramę, no to nikt nam ramy nie rozetnie w pół, żeby wziąć ten rower. No chyba że coś, coś, coś innego ukraść, tak? <laughs> Ale się okazuje, że złodzieje, tym razem w Anglii, znaleźli na to sposób. Znaleźli na sposób na drogie zabezpieczenia rowerowe. I to jakie kraść rowery. Zapraszam Was do obejrzenia filmiku. Link zostawiam jako źródło na dole w opisie. <laughs> Bo to jest ciekawe doświadczenie, także zobaczcie, oglądamy. <laughs> I wiecie, zabezpieczenia, zabezpieczenia, jak są takie po prostu do cięcia rur, do cięcia rur metalowych i tak dalej, nie? No właśnie, tu w Holandii, w Holandii też dużo zabezpieczeń jest właśnie w takim stylu zrobione, czyli taka rurka z gleby idąca i <laughs> do niego się przypina rower, tak? A teraz oglądamy filmik, w ogóle gościu niezawstydzalny. Zobaczcie, kręci wokoło rurki, taką rurką, jaką, taką rurką, jaka jest do obkręcania, tak wokoło się kręci i się rurka po prostu <laughs> i się rurka po prostu przecina, tak? Bez narzędzi, bez niczego, pach, pach, pach i miejsce zrobione. Jest gdzie teraz przełożyć zapięcie, tak? Wszyscy się patrzą, plecak spakował kulturalnie dookoła. No i co teraz? No jak wiadomo, że <laughs> jak wasze drogie zapięcie za tysiaka no nie poddało się, no to jest inny sposób, tak? Więc teraz jak zostawiacie sobie, zobaczcie, patrz, przełoży się zapięcie tutaj, jest na ładnie za ramę zapięte, także niech sobie zwisa, nie przeszkadza. Elektryczny zresztą rower, no i się można odjechać, tak? I, <laughs> i o co chodzi? I, i o co chodzi? I takie rower jest wasz bezpieczny, jaki, jaki najmocniejszy jest najsłabszy punkt, Najsłabszy punkt tego jakby urządzenia, nie? Jakby w sensie tego, że przepinacie rower, czyli jak już macie grube, zaawansowane, wiadomo, że technologia poszła do przodu, materiały poszły do przodu, producenci się prześcigają w tym, żeby to zabezpieczenie rowerowe było jak najlepsze, to się okazuje, że teraz zaczynają być problemem to, gdzie przypinamy ten rower, <laughs> bo to zaczyna być problemem, bo się okazuje, że zabezpieczenia są twardsze niż rurka, do której przypinamy rower, a takich zabezpieczeń jest, zabezpieczeń, takich zabezpieczeń jest po prostu tego masę w koło, wokół nas, stojaki na rower nieprzymocowane do ziemi, <laughs> czy w ogóle jest taki patent, że jak jeżeli zapięcie jest właśnie jakieś nisko, to jak się nożyce do metalu bierze, to można jeszcze nadepnąć je i można nawet przeciąć taki pręt, gdzie się po prostu rower stojak, czy stojak wkłada, jeżeli to jest stojak wystający z ziemi. I nie ma z tym też najmniejszego problemu. I też oglądałem e, takie kradzieże. Czy na przykład kiedyś jak widziałem to, że gościu się normalnie do latarni podłączył ze szlifierką i przeciął zapięcie szlifierką <laughs> i sobie pojechał. E, więc <laughs> bo napięcie miał z latarni. <laughs> Więc no musicie uważać, nie? Szczególnie tutaj już na przykład, takie wam ciekawostkę powiem, tutaj w Holandii niektóre rowery nie są już ubezpieczalne. Takie flat... I jest problem, tyle jest kradzieży rowerów elektrycznych tutaj, że jest problem nawet ubezpieczyć rower, nie? Bo szanse to, że wasz rower elektryczny będzie ukradziony, jest bardzo duża, a te rowery są dość drogie, z tysiąca, dwa tysiące, tutaj jeszcze takie Batawie, czy takie dość popularne, bardzo łatwo zajumać jest, nie? No i się okazuje, że jest problem z ubezpieczalniami, że ubezpieczalnie nie chcą tych rowerów wam ubezpieczać. Jak widzicie, jest to dość proste do zrobienia. A jak wam się w ogóle podoba moje studio, studio nagrań? Mamy dwie lampki, jedną, trzy lampki mamy, tutaj mamy białą, tutaj mamy jedną kolorową, a drugą mam przyczepioną do fotela. Także jak się obracam, widzicie, to, to lampka się jeździ i tu mam <laughs> kontroler do kolorów, także mogę sobie kręcić. O, widzicie? I się za mną kolor zmienia. Czujecie bazę? <laughs> Mam, także mam taki fotel, mam fotel interaktywny. Zobaczymy, zostawimy na zielony teraz. Okej. <laughs> No, także tym krótkim, kró-, krótkim odcinkiem zakończamy. Powiedzcie mi, jak wy zabezpieczacie wasze rowery. E, tutaj w Holandii jest też takie pojęcie jak kapot, kapo, kapot fiets, czyli taki rower, który się re-, tak naprawdę służy tylko do dojechania na stację, zostawienia na stację i żeby tam stał. I <laughs> bo tak naprawdę wszystko co lepsze zostaje kradzione. Mi się to jeszcze nie zdarzyło, a jeżdżę ostrym kołem, które jest dość trochę warte i jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby mi go ukradli. <laughs> Chociaż podejrzewam, że jakieś próby były, bo już jedno zapięcie, jedno zapięcie musiałem, e, był problem, raz był problem, bo miałem takie drogie zapięcie i był problem, żeby kluczyk wsadzić, bo on miał takie dyskowe T T. Mi się, mi się zdaje, że ktoś już kiedyś grzebał przy tym, ale Przeżyło. Teraz mam takie najtańsze zapięcie dosłownie za trzy euro z Lidla i działa. To jest tylko jakby złodziej i tak zawsze was ukradnie. Najważniejsze, najważniejsze jest to z tej całej historii, że po prostu jeżeli ktoś chce szarpnąć rower i go wziąć, to nie weźmie, bo coś go trzyma, tak? I tylko to ratuje, i tylko to ratuje wasz <clears throat> i tylko to ratuje wasz tak naprawdę rower przed takim gościem, który chce to wziąć i ten. A złodzieje, jak widać, znajdą sobie sposób, czyli na przykład teraz wymyślili, bo ja bym na to nie wpadł, klucz do rur. Po prostu. Rura to jest rura, nie? No to można obkręcić, paf, paf, paf. Zobaczmy jeszcze raz. Obkręcić dookoła, paf, paf, paf. Przy okazji mamy wybijak, punk, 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 poszło i do domu. <laughs> Wszyscy się patrzą, nikt nie reaguje, bo w dzisiejszych czasach można więcej problemów do problemów y, zrobić sobie, <laughs> jak reagujemy, niż nie reagujemy. A to nie nasz rower, no to co? Tak. <laughs> To jest taki właśnie jeszcze, go, jeszcze ten, szczególnie, że oni działają w grupach, nie? Nigdy nie są sam, samemu, więc no tak to działa, nie? No, pozdrawiam was. Jak wy zabezpieczacie swój rower przed kradzieżą? Tutaj było płaskie kolarstwo górskie. Na razie i do następnego razu. Link macie w opisie do tego shorta. Górskie. Siema, tutaj wasze ulubione płaskie kolarstwo górskie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zabezpieczeniach rowerowych. Siema, tu wasze ulubione płaskie kolarstwo górskie. Ich. Nastała ciemność. Widzę ciemność, wid... Ach, już tyle lamp tu, kurde. Trzymaj się, czemu tu nie ma gumowej podstawki w ogóle? Nie jest.